To teraz już y, oficjalnie. Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie na spotkaniu dotyczącym kolejnej edycji Tatrzańskich Wici. Imprezy promującej nie tylko powiat tatrzański, ale przede wszystkim gminy powiatu tatrzańskiego i to wszystko, co mają do, za- do zaoferowania turystom, ale też swoim mieszkańcom. Witam wszystkich organizatorów. Dziękuję za to, że przyszliście, przyjęliście zaproszenie. Witam tę piękną część reprezentującą nas przez cały rok, czyli Nośwarniejszą Harnasia i Królową Miodu. Witam Was w imieniu całej ekipy Tatrzańskiej Agencji, czyli Ola, Natalia i Gosia, które będą z Wami współpracować. A przede wszystkim witam Was w imieniu gazdów powiatu tatrzańskiego, czyli starosty powiatu pana Andrzeja Skupnia oraz wicestarosty pana Wawrzyńca Bystrzyckiego. Bardzo proszę o przywitanie gości.
Pani Dyrektor, Szanowni Państwo, witam serdecznie na naszym spotkaniu dotyczącym cyklu imprez, który jest dla nas ważny, ponieważ na co dzień współpracujemy z gminami, współpracujemy z miastem Zakopane, z różnego rodzaju instytucjami w różnych sprawach. Natomiast to, że spotykamy się później przy śpiewie, muzyce, zabawie, to też jest ważne, nie tylko praca. Ważne jest to, żeby się ludzie spotykali, mieli okazję do kontaktów, żebyśmy mogli ucieszyć się tym, że w naszym powiecie tatrzańskim mamy nadal żywą kulturę regionalną i to tym bardziej cieszy, jak na występie wychodzą małe zespoły dziecięce, młodzieżowe, że, że, że my starsi, którzy lata całe pracujemy w kulturze, zajmujemy się tym, żeby, żeby ta e, e, kultura nasza przetrwała i widzimy takie efekty, cieszymy się nimi, bo, bo rzeczywiście w naszym powiecie są miejsca, gdzie e, naprawdę ta praca instruktorów zespołów, praca kół Związku Podhalan czy innych stowarzyszeń idzie bardzo do, dobrze w połączeniu z, z pracą instytucji jak, jak GOKI czy, czy innych instytucji, które są na terenie, i to wszystko daje dobre efekty, którymi możemy się cieszyć właśnie podczas naszych tych całego cyklu imprez. Ja myślę, że wszystkie zostaną tu wymienione, przypomniane, a ja jeszcze raz dziękuję serdecznie za to, że jesteście, bo te wszystkie inicjatywy nie zrobią się same. Potrzebne jest parę złotych z budżetu, ale resztę muszą być ludzie chętni, czy pracownicy gminy, GOK-u, działa, działacze Związku Podhalan, innych, innych grup, innych stowarzyszeń, kluby sportowe, i, i tak dalej. Wszyscy ci, którzy, którzy społecznie działają na rzecz swojej małej, małej miejscowości. I to, że impreza zawędruje czasami do niewielkiej miejscowości, to jest, to jest bardzo dobrze. W tym roku jeszcze dołączamy jed, jeden pomysł, jedną inicjatywę, to, to jest pomoc dla budującego się ośrodka na Kamieńcu dla Stowarzyszenia na Rzecz Osób z Upośledzeniem Umysłowym PSONI. I to też jest nasza mobilizacja jako samorządów, żeby ta budowa nie została przerwana, ale każda złotówka, każda cegiełka tu się liczy, stąd też i w materiałach promocyjnych, i, i wszędzie tam, gdzie będą nasze imprezy, będą przedstawiciele, którzy poproszą o to wsparcie, żeby się można było przy zabawie również dobrze zachować i pomóc w takim miejscu, gdzie ta pomoc dzisiaj jest naprawdę ważna. Dziękuję za, jeszcze raz za koordynację. Wiem, że nigdy nie jest tak, że wystarcza, dlatego też te, te umowy, że, że pewien skromny wkład, powiedzmy pieniężny, ale do tego też i promocja, koordynacja, to, to wszystko zawsze dawało efekty. Myślę, że i tym razem nam się powiedzie, a mogę, mogę powiedzieć w imieniu i zarządu, i, i Rady Powiatu, że ten cały cykl jest dla, dla nas niesamowicie ważny i w przyszłości będziemy go jeszcze starali się wzmacniać i rozwijać pod, pod kierunkiem naszej instytucji, Tatrzańskiej Agencji Rozwoju, Promocji i Kultury, który do niedawna był kierowany przez panią Helenę Buńdę, dzisiaj przez panią Iwonę Kiwacką-Majerczyk. Tak, także my, każda wnosi coś, coś swojego, coś innego, ale też i y, myślę, nie, nie zatracają nic z tego, co zostało przez lata wypracowane, bo te, te imprezy, duża ich część została, ja tak przypomnę historycznie, wymyślona kiedyś przez, przez takiego starostę, którego znał cały kraj, Andrzej Gąsienica-Makowski, który był równocześnie poetą i miał lekkość do takich pomysłów, a to nazwiemy tak, a to nazwiemy tak. Gdybyśmy takie śledztwo przeprowadzili, to część tych imprez została nazwana przez niego. Trzeba to przypominać, bo, bo pamięć ludzka jest zawodna, a, a my, my jesteśmy w pewnym sensie tutaj razem z wicestarostą też jego y, wychowankami y, i następcami w tym działaniu. Dziękuję bardzo.